Zamknij mordę, zasrana anglojęzyczna kurwo.
Znaleziono grę.
Ty dziwko. Stary Maćka z billboardu się spierdolił. <laughs> Nie mam siły w gardle, kurwa. Marzena! O ty kurwo.
Nie.
Dziąsło, kurwa, let's go. Więc nie wylewaj łez.
Szans.
A twój stary to jebany pies.
Zostało 10 sekund.
Avada Kedavra, twój stary Wingardium Leviosa, kurwa, Alohomora.
Ja pierdolę.
O kurwa, są tu! A, tato! <laughs> Kurwa, sorry, ja pierdolę, jestem downem. O kurwa, deszcz pada, uwaga! Kurwa, uwaga, bomba! Ty kurwo, myślałeś, że się nabiorę, skurwysynie. Na kamerkę, kurwa, zadzwoniła, suko tenta, kurwa.
Zamiana stron. Serca walą wam jak młoty.
Ej, poczuj się.
Na chuj mi, kurwa, twoje spazmy.
3B, 3B.
Nie, Felek, Felek, co ty, wracaj, nie, kurwa, nie, proszę. Don Juan, kurwa.
Zostało 10 sekund.
Jestem, kurwa.
XD.
Co?
<laughs> Napisz jej ktoś popatrz do góry. Kurwa, rozjebał mnie to.